L.U.C. Z wykształcenia prawnik, z profesji muzyk. Kojarzony jest głównie z hip i trip-hopem, a za intelektualny i artystyczny trud zrozumienia Polski bez ideologicznych podpowiedzi w albumie 39/89 Zrozumieć Polskę otrzymał prestiżową nagrodę Paszportu Polityki 2010. Jesteśmy we wrocławskim klubie Anima, gdzie już za chwilę wystąpi raper, beatboxer, a nawet producent muzyczny. W skrócie L.U.C. 39/89 Zrozumieć Polskę to album Luka wydany w dzień 70. rocznicy wkroczenia wojsk radzieckich na terytorium Polski, czyli 17 września 2009 roku. Fakt ten przez historyków nazywany bywa czwartym rozbiorem Polski. Nowatorski pod względem formalnym krążek jest połączeniem słuchowiska złożonego z wypowiedzi postaci historycznych II wojny światowej, muzyki filmowej, elektronicznej i jazzu. Całość wzbogacona jest o muzykę kameralną. Co artysta chciał osiągnąć, tworząc ten odważny projekt?
To, żeby uświadomić sobie, że w sumie jest pozytywnie bardzo, że ja też na tych swoich płytach często dostrzegam, wiesz, wkurzające rzeczy, polską rzeczywistość, która jest surrealna, denerwująca, a czasami zapominamy o tym, że w sumie i tak mamy najlepiej od chyba, wiesz, możemy powiedzieć, że od 1000 lat, <laughs> od początku w ogóle istnienia państwa polskiego mamy chyba najlepszy okres.
Pasją artysty jest język polski i umiłowanie do tworzenia nowych wyrazów. Dlatego też jego płyty noszą takie nazwy jak na przykład Homo Oxymoronomatura albo Kosmos tu Mostów. Każdy nowo powstały wyraz ma wiele znaczeń.
Każdy tytuł jest nawiązaniem do historii. No, na Homo Oxymorona Maturze na przykład patrzyliśmy na ludzkość jako homo sapiens, który właściwie jawił się niczym oksymoron, jakiś bardzo dziwny wirus, który sobie zamieszkuje ziemię i dewastuje ją dla jakichś tam swoich celów, jest jakąś bakterią. No i taką snuliśmy po prostu tezę, że czeka ludzkość pewnego rodzaju matura, która się wiąże z tym, że nadszedł czas jakiejś hiperkonsumpcji, dobrobytu i ta matura to jest egzamin dojrzałości, czym będziemy potrafili zrezygnować z pewnej konsumpcji, jeżdżenia samochodami 8-litrowymi i na rzecz tego, żeby przetrwać.
Pomimo wielu realizowanych projektów L.U.C nie traci energii i odważnie otwiera nowe przedsięwzięcia. Niedawno odbyła się premiera płyty L.U.C i Motion Trio. Płyta Nic się nie stało, opowieść o współczesnych wartościach, szukaniu harmonii i dystansu do codzienności.